Dzień dobry, mamy godzinę 5. I dzisiaj mamy wtorek, który okazał się dniem nietreningowym. Wydaje mi się, że po wczorajszych dwóch treningach mała przerwa się należy. Mimo że to dzień wolny, czasu i tak jest ciągle mało, jest już godzina 19, ale mam dla Was całkiem ciekawy temat. I dzisiaj chciałbym porozmawiać o tym, skąd wzięła się nasza nazwa, czyli Kaskada Szczecin Rugby Club. Szczecin to oczywiście miasto, w którym mieszkamy, a Rugby Club, no to jesteśmy klubem rugby, żadnej większej filozofii tutaj nie ma. Okej, ale jak to jest z tą kaskadą? Co to w zasadzie oznacza? Od razu powiem, że to nie jest nasz sponsor, a nazwa Kaskada jest od początku istnienia klubu, czyli nie była zmieniana pod nazwę firmy sponsorskiej. Nazwa naszego klubu Kaskada wzięła się od, jak to Wikipedia podaje, kombinatu gastronomicznego Kaskada, który był w Szczecinie, w samym centrum. No i było to w czasach PRL-u miejsce, w którym były dancingi, bankiety, całkiem wystawne, wystawne miejsce. Ale niestety w 1981 roku ten budynek spłonął, a życie straciło tam 14 osób, z czego 6 to byli uczniowie szkoły gastronomicznej. Była to tak wielka tragedia dla Szczecina, że do tej pory starsi mieszkańcy pamiętają, co się wtedy stało. Zresztą zobaczcie sami, jak to w tamtych czasach wyglądało.
O 8:10 płomienie ogarniają wszystkie cztery kondygnacje. Minutę później pojawiają się trzy wozy straży pożarnej. Topią się ustawione 20 metrów od kaskady znaki drogowe. Zaczynają płonąć oddalone o 40 metrów drzewa.
I właśnie niejako, żeby upamiętnić tamte wydarzenia, nasz klub został nazwany Kaskada Szczecin. Ale to jeszcze nie koniec historii, bo od 2011 roku na miejscu tej starej kaskady zostało wybudowane centrum handlowe, które nazwano Galeria Kaskada. I jest o tyle to dla nas niekomfortowe, że często ludzie myślą, że jest to nasz sponsor, a niestety tak nie jest. Co więcej, my byliśmy przed tym centrum handlowym, czyli jesteśmy tą drugą kaskadą, można powiedzieć, w historii Szczecina. I przy wtoreczku taka króciutka historia, wydaje mi się, że ważna dla nas i fajnie, że miałem okazję to tutaj powiedzieć. I tą krótką historyjką kończymy vloga. Dzięki, że byliście ze mną. Trzymajcie się w zdrowiu i do zobaczenia na boisku. Cześć!